Oj, przepraszam. Następnie proszę podnieść ręce do góry i proszę wsłuchać się w moje tutaj słowa, które się przydadzą w przyszłym roku. Ręce do góry, proszę pana, to są ręce w bok, wysoko uniesione.
Dobrze. A, to do góry są.
Wie pan co, proszę, powiem tak, w przyszłym roku, dokładnie w marcu, gdzieś 10 marca o godzinie 22 będzie pan jechał autostradą i straci pan panowanie nad autem i zginie pan w ciężkiej tragedii i wie pan.
What?
I chodzi o to, że do widzenia. 7 koła na plusie, jeśli mówię, co to mam? 7 koła, maczeta, dowód osobisty, tabletki antydepresyjne, <laughs> nóż, paczka z elementami, telefon, wytrych i to wszystko, bo nie miał broni.
Och no, och no, I'm the biggest bear time, I'm the biggest bear time, I'm the biggest bear time, I'm.
No.